Myślałem, żeby zacząć ten odcinek od żartu kolejowego, ale żart kolejowy i w ogóle żarty chyba nie byłyby na miejscu. Powiem tylko tyle, że mam 4 strony notatek i boję się, jak długo będziemy dyskutować.
Boję się twoich notatek.
Sam się ich boję. No i przedstawię może nas po prostu. Radosław Czyż, Gazeta Wyborcza. Ja się nazywam Jakub Popielecki i rozmawiamy o serialu Kolej podziemna. Ja myślę, że powinniśmy zacząć od faktów, czyli po prostu od powiedzenia, czym jest Kolej podziemna. No to jest ekranizacja powieści Colsona Whiteheada, cenionej, szanowanej, nagradzanej. Opowieść o Corze, czyli niewolnicy, która zbiega z plantacji w Georgii i za pomocą tytułowej kolei podziemnej przemierza Amerykę, odkrywając kolejne twarze rasizmu, tak jakby upraszczając.
Tak.
To jest ten serial.
To jest ta historia w pigułce, myślę.
Co myślisz o książce i co myślisz o Barrym Jenkinsie? Bo to są jakby dwa punkty, z których startujemy.
Co myślę o książce? Książki nie skończyłem.
Mhm. I to jest twoja opinia o książce.
Muszę przyznać, że nie, książka mi się podobała do momentu i rozumiem wszystkie nagrody, rozumiem wszystkie pochwały, ale mnie osobiście ona znudziła na tyle, że stwierdziłem, że przed oglądaniem serialu nie chcę na siłę próbować jej doczytać do końca, żeby tylko wyrobić sobie opinię.
Mhm. Mhm.
I bałem się, że z serialem będzie podobnie, ale nadzieją był właśnie Barry Jenkins, tak przechodząc do odpowiedzi na drugie pytanie, którego uważam za jednego z takich największych poetów kina.
Mhm. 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 Mhm.
Myślę, że to jest dobre określenie, które do niego pasuje i to jest określenie, które też dobrze pasuje do kogoś, kto powinien tę książkę ekranizować.
Mhm.
Bo Whitehead, mimo że to jest realizm magiczny, no bo prawdziwa kolej podziemna to nie była kolej podziemna, tylko jakby siatka abolicjonistów, którzy pomagali zbiegłym niewolnikom uciekać na północ.
Mhm.
W wizji Whiteheada to jest literalna kolej jeżdżąca pod ziemią. Stąd ten magiczny jakiś, czy taki mitologiczny może nawet aspekt. No i jeżeli ktoś miałby się brać za przeniesienie czegoś takiego na ekran, no to ktoś taki jak Jenkins.
Mhm. Faktycznie jest tak, jak mówisz, bo to połączenie Jenkinsa z tym jego takim stylistycznym czymś, tak to nazwijmy ogólnie, i poważnego tematu w pewnym sensie rozbraja taki problem, który można mieć z tym serialem.
Mhm.
Problem mianowicie taki, że to jest ważny serial na ważny temat, który oczywiście musi się podobać, nie? To jest taka gombrowiczowska zagwozdka, ale wydaje mi się, że Jenkinsowi udaje się jakby wymknąć z tej pułapki trochę.
Aha. Nie jestem w stanie wymienić reżysera filmowego czy telewizyjnego, który poradziłby sobie z tą pułapką, żeby zrobić coś, co chce się oglądać, mimo że to jest ważny serial na ważny temat, który trzeba ważnie i poważnie przedstawić, ale nie zanudzić, żeby to nie była, nie wiem, lektura w obrazkach, tak?
Mhm. Mhm.
I no, Jenkins dzięki Wyobraźni, oku, temu czemuś, jak to nazwałeś, bo ciężko to określić tak namacalnie, no jakby spełnia te oczekiwania, wręcz je prześciga.
Mhm. To raz jest ta fantazja, czyli udosłownienie tej metafory kolei, a z drugiej strony to też jest gra z gatunkiem.
Mhm.
To też chyba pozwala trochę przemóc ten taki opór formy, o którym mówisz. Jakby, bo to jest w pewnym sensie western, nie? Chociaż oczywiście książka podpowiada też parę innych tropów, które Jenkins też ciągnie. Na przykład ta metafora Odysei, tak?
Mhm.
Czy podróży Gullivera. To z kolei odsyła do konwencji, jest satyra menipejska, taka wyciągnięta z antyku forma, która jest uznawana za gatunek.
Tak. Mhm.
I to jest taka konwencja, która zazwyczaj wykorzystywana jest w taki sposób, że mamy bohatera wrzuconego w jakiś świat, no tak jak Gulliver podróżuje po kolejnych wyspach i daje pewien taki rzut z zewnątrz i pozwala zrewidować pewne przyzwyczajenia, rzeczy, które w danych miejscach wydają się normalne, z tego punktu widzenia zewnętrznego nagle zaczynamy widzieć jakieś takie zgrzyty i właśnie w ten sposób funkcjonuje tutaj.
Tak. Mhm. Tak. Mhm. Tak, jakby zmieniając perspektywę pokazuje jakieś nasze czy tamtejsze problemy.
Mhm.
I wydaje mi się, że tutaj działa to bardzo dobrze, zwłaszcza na przykład w takim przeskoku między pierwszym a drugim odcinkiem, gdzie nagle tak oglądam i coś ominąłem, czegoś brakuje, coś się stało.
Tak, tak.
Jest kilka takich elementów tutaj, że nagle wchodzimy do dosłownie innego świata i musimy się w nim odnaleźć i gdyby nie świetni bohaterowie jako nasi przewodnicy, to myślę, że trudniej by było w formie serialowej, żeby taki zabieg się udał.
Mhm. Właśnie ta serialowość tutaj jest naczelna. W sensie wydaje mi się, że gdyby Jenkins chciał nakręcić to w formie filmu, to by nie było tak dobre. Że właśnie cały numer tego serialu i tego, że to się udaje i że udaje mu się wyjść z tych zagwozdek, polega właśnie na tym, że on oddycha jakby, że ta narracja ma taki epicki rozmach.
Mhm.
Bo jest taki problem z opowiadaniem o takich tematach jak rasizm, ludobójstwo, że to są tak potężne tematy, że gubią się w nich bohaterowie na przykład.
Mhm. Mhm.
Bohaterowie zostają sprowadzeni tylko do przykładów, ale wydaje mi się, że to jest kolejna pułapka, z której Jenkinsowi udaje się wyjść.
Tak, to jego bohaterowie i nie tylko ci główni, to są ludzie z krwi i kości.
Mhm.
Wręcz, nie wiem, czy widziałeś, przed premierą Jenkins wrzucił na swoje Vimeo taki 55-minutowy taką etiudę, The Gaze, czyli jakby takie spojrzenie. Tam są przebitki jakby z tego, gdzie czasem, nie wiem, w scenach snów, czy pod koniec w jakichś takich magicznych, fantazyjnych jakichś scenach jest najazd kamery bardzo powolny na nieruchomą postać, która patrzy prosto w obiektyw.
Mhm. Mhm.
To postać jest...
To jest w ogóle taki trademark jego kina.
Tak.
To było już w Moonlight na przykład, nie?
Tak, tak.
No to widać na przykładzie różnic między książką a filmem, jakby między stylem książki a stylem filmu czy serialu, bo książka jest taka bardzo lakoniczna, bardzo taka ogólnikowa, co też ma swoją zaletę, bo jakby Nie ma tam epatowania.
Mhm. Tak.
Jenkins trochę bardziej epatuje, przynajmniej w pierwszym odcinku. W ogóle ja trochę zadrżałem, jak pojawił się ten napis Graphic Violence.
Aha.
Pomyślałem, kurde, ciekawe co mnie czeka. I podczas oglądania pierwszego odcinka myślałem, że no to będzie ciężkie przejście, bo musiałem to zbinge'ować.
Że nie zbingujesz.
Ale okazało się, że to się świetnie binge'uje.
Tak.
Że ten rytm narracji, tak jak mówisz, też ta odcinkowość wprowadza jakiś taki rodzaj odświeżenia, no i nie ma tutaj pornografii przemocy.
Nie ma, no tutaj jest kilka wątków. Jedna to jest ta epickość połączona z taką szkatułkową formą tego serialu, bo tam są odcinki retrospektywne, są odcinki, które trwają 20 minut i opowiadają jakąś historię poboczną.
Mhm. Mhm.
Jest odcinek chyba 30-minutowy, reszta trwa ponad godzinę. Jakby on bawi się tą formą, nagina ją tak, żeby opowiadać historię, którą chce opowiedzieć.
Mhm.
To jest historia epicka, ale historia jest z drugiej strony skupiona na bohaterach. A druga rzecz to jest właśnie to epatowanie przemocą, którego też się bałem i myślałem, że nie dam rady zbingować tego serialu.
Mhm. Mhm.
Nadal nie polecam binge'owania tego serialu. Jest to dla wytrwałych, ale da się. Ale przez to, że musiałem zbingować i przez te sceny traum i epatowania przemocą, która tu jest, nie jest tak mocna jak w pierwszym odcinku, jak przetrwacie przez pierwszy odcinek, to potem już będzie lżej.
Mhm.
Ale za każdym razem Jenkins odbija się od tego i pokazuje nadzieję, pokazuje piękno przyrody, bohaterów.
Mhm.
Zderzenie tego z koszmarem niewolnictwa jest czymś unikalnym w kinie. Myślę, że nie widziałem czegoś takiego wcześniej.
No to jest dobry moment w takim razie, skoro już wywołałeś charakterystyczny bardzo styl tego serialu, jakby pogłębienie tego wątku, bo faktycznie to na przykład sfera dźwiękowa, to jest niesamowite, jak bardzo kontrasty uruchamia też Jenkins. Tak jak mówisz, przemoc w obrazie, w dźwięku na przykład cykady, świerszcze, jakieś takie pejzaże dźwiękowe wykorzystywane niemalże jak ścieżka dźwiękowa.
Tak.
Zresztą ścieżka dźwiękowa też jest tutaj bardzo, bardzo potężna. Nicholas Britell po raz kolejny. Powiedz, jak ta muzyka i ten styl Jenkinsa funkcjonowały dla ciebie w tym serialu?
Pisząc recenzję, słuchałem tej ścieżki dźwiękowej. Ona się broni osobno. I jak każda dobra ścieżka dźwiękowa jest słyszalna i niesłyszalna w czasie oglądania, że jakby wydaje mi się, że ta trójca, czyli Jenkins, Britell, kompozytor i Laxton, operator, mają jeden umysł i jakby pokazują w tak harmonijny sposób jakąś wizję, którą, nie wiem, wyśnił Jenkins czytając tą książkę czy scenariusz, że to jest nierozłączne, a z drugiej strony broni się jako oddzielne elementy jakiegoś, nie wiem, dzieła sztuki, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Bo możemy patrzeć tylko na obrazy, no i to są kadry po prostu do oprawienia w ramę.
Mhm. Mhm.
Możemy słuchać tylko ścieżki dźwiękowej, chyba najlepszej w karierze, ale jakby w całości to jest po prostu podniesione na jeszcze wyższy poziom.
To ta muzyka też ciekawie funkcjonuje, że ona, to jest po raz kolejny kontrast, nie? Bo ona ma taki bardzo europejski wymiar, taki bardzo klasycystyczny, ale mamy też współczesną muzykę, która funkcjonuje na napisach końcowych.
Mhm. Tak.
Mamy Childish Gambino, mamy Outkast, aż się chce powiedzieć, gdzie jest Kendrick Lamar.
Tak.
Czy działały ci te dysonanse, kiedy kończył się każdy kolejny odcinek i nagle wjeżdżała współczesna piosenka?
Działały bardzo, były zaskakujące za każdym razem i muszę przyznać, że już tam przy którymś odcinku czekałem, czym mnie tym razem Barry Jenkins zaskoczy.
Mhm. Mhm.
Działało to bardzo dobrze, bo z jednej strony wyrzucało cię ze świata przedstawionego, a z drugiej strony powiedziało, że ten koszmar się nie skończył, on trwa do teraz, że ta muzyka współczesna jest adekwatna do tego, co oglądaliśmy.
Mhm. Mhm. No tak, bo to jest element połączenia tej opowieści historycznej ze współczesnością. No i to jest też coś, o czym trzeba powiedzieć, a co zarazem jest oczywiste, czyli to, że to jest serial bardzo na czasie, oczywiście w kontekście tego, co dzieje się w Stanach Zjednoczonych.
Mhm.
Wydawałoby się, że było już mnóstwo rzeczy na ten temat. Dokumenty, Nie jestem twoim murzynem, 13. poprawka, Ava DuVernay, szereg filmów od Django, Quentina Tarantino przez 12 Years a Slave, Steve'a McQueena. Ale to faktycznie jest coś nowego, ale o tym McQueenie mówię tu nieprzypadkowo, bo wydaje mi się, że tutaj, przynajmniej ja tak miałem, nie mogłem przestać myśleć o Steve'ie McQueenie, o 12 Years a Slave i trochę o Małym Toporze, z którymi serial Jenkinsa, chcąc, nie chcąc, wchodzi w jakiś taki dyskurs.
Mhm.
Nie wiem, czy ty zauważyłeś pewne podobieństwa?
Zauważyłem podobieństwa w takim stopniu, że obydwaj ci twórcy są świetnymi rzemieślnikami i też są, jakby McQueen też ma taki poetycki sznyt w sobie.
Mhm. Tak.
Jest może dużo bardziej przyziemny, ale wciąż jako rzemieślnik no, jest takim mistrzem rzemiosła, że jakby chcemy patrzeć na to, jak on komponuje kadry, jak chodzi kamera u niego, jak ustawia aktorów, jak ustawia światło.
Mhm. Mhm.
Niemniej wydaje mi się, że w tym porównaniu no, Jenkins wypada lepiej.
No, ja też widzę takie podobieństwo, że oni obaj jakby robią przegląd przez postawy.
Mhm.
Tak jak bohater 12 Years a Slave trafiał do kolejnych właścicieli i oni jakby stopniowanie, jakby coraz, coraz głębiej w piekło rasizmu tak jakby wkraczał.
Tak. Mhm.
To tutaj też przez ten motyw kolei mamy jakby kolejne stacje i tu są ciekawe też te wersje, które pokazuje nam i Whitehead, i Jenkins, bo to są też wersje trochę podkręcone, jakby wysnute z fantazji, ale bardzo ciekawe w swojej specyfice.
Pod koniec pierwszego odcinka pada takie zdanie, kiedy oni wsiadają do kolei, że wyglądajcie przez okno, że wtedy zobaczycie obraz prawdziwej Ameryki.
Mhm.
To jest takie zdanie klucz do tego całego serialu, że faktycznie każda kolejna stacja pokazuje, że Ani Ameryka tamtejsza nie była monolitem, ani rasizm nie był monolitem i nie jest, ani jakby niewolnictwo nie było, że w drugim odcinku trafiamy do miasta niemalże przyszłości dla tych bohaterów, gdzie jest pierwszy w historii drapacz chmur i pokazanie, że mimo chęci, nie wiem, edukowania tych czarnych mieszkańców, czarnych uciekinierów, oni wciąż są traktowani jako obywatele gorszej kategorii, są wykorzystywani cynicznie w jakiś sposób.
Mhm. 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 To jest bardzo ciekawe, bo tu mamy taki rasizm w białych rękawiczkach trochę, a nie w białych kapturach, nie?
Tak, dokładnie.
Czyli taka bardziej biopolityka, klimaty foucaultowskie, a z drugiej strony mamy Karolinę Północną z kolei, gdzie mamy już tak full on nazi.
Tak. Tak, gdzie... Znaczy, tam nie ma rasizmu. Tam po prostu czarni ludzie nie mają wstępu.
Nie wiem, czy to jest zdanie z książki, czy gdzieś się przeczytałem w jakimś komentarzu, że Karolina Północna z tej książki to jest stan, w którym nie zlikwidowano niewolnictwa, tylko zlikwidowano czarnych po prostu, nie?
Tak, tak, dokładnie tak jest.
Paradoks tej naszej rozmowy polega na tym, że bardzo mało mówiliśmy o Korze, czyli o głównej bohaterce, ale taka jest trochę też funkcja jej, że ona jest jakby medium naszym, to za jej pośrednictwem oglądamy ten świat.
Mhm. Tak.
Więc chciałbym cię spytać jeszcze na koniec nie o Korę, tylko o postać rasisty, która jest tutaj bardzo, bardzo pogłębiona.
Mhm.
Chociaż pytanie, czy on jest rasistą. Mówię oczywiście o Ridgwayu, czyli granym przez Joela Edgertona, łowcy niewolników, który też w kontekście, jakże w porównaniu z książką jest dużo bardziej pogłębioną postacią i bardzo, bardzo intrygującą.
Tak. Tak. Fantastycznie graną przez Edgertona, to trzeba podkreślić. Jakby obsada jest tutaj bardzo dobra, ale myślę, że on wybija się zdecydowanie. To jest taka postać, co chyba każdy zauważy w stylu kapitana Ahaba, który ma jakąś swoją taką wewnętrzną obsesję.
Mhm.
Nie wiadomo do końca, czy on jest rasistą, czy po prostu ma jakieś takie niezrealizowane zapędy z przeszłości, że chciałby pokazać swojemu ojcu, że jego droga jest tą słuszną.
Tu ta relacja z ojcem wydaje mi się kluczowa. Znaczy, to jest postać, która jak w soczewce skupia sobie różne jakby twarze rasizmu, bo jest i ten wątek religijny, bo mamy tę opowieść o duchu, którą sprzedaje mu ojciec, duchu, którego on nie potrafi dostrzec.
Tak. Tak, w wielkim duchu.
Mamy motyw kapitalistyczno-ekonomiczny, czyli wątek jakby tych machinacji rasizmu jako biznesów, którego on oczywiście jest trybikiem tej wielkiej machiny.
Mhm.
No i mamy wątek taki męski, wątek męskości w pewnym sensie, nie?
Tak. Czucia się mężczyzną, czucia się, że dorosło się do nowego płaszcza, który on tam kupuje w pewnym momencie.
Aha. Tak, bo Ridgeway jest postacią takiego kowbojskiego macho, która zostaje tu w zasadzie fundamentalnie zdekonstruowana.
Tak. Tak, tak. W piękny sposób zresztą. Ten jakby jest odcinek o jego młodości opowiadający. To jest chyba jeden z lepszych odcinków w ogóle w tym serialu.
Mhm.
Pokazując właśnie to drugie dno tej na początku jednoznacznie negatywnej wciąż negatywnej postaci, ale jednak pogłębionej na tyle, że traktujemy go jak człowieka, a nie jak takiego demona, który gdzieś się czai na główną bohaterkę, jako taki po prostu czarny charakter, czarny kapelusz.
Mhm. Mhm. Mhm.
On tutaj gdzieś no jest w takim antywesternowym wręcz ujęciu pokazany.
<laughs> To, co tu zaproponowaliśmy, to jest tylko w zasadzie wstęp do dyskusji, jakby sygnalizujemy pewne problemy.
Tak.
Wydaje mi się, że faktycznie dużo dłużej i dużo ciekawiej można by opowiadać o tym serialu i to jest dowód na jego świetność.
Tak.
Ja w pierwszym odruchu oceniłem go na Filmwebie 8 na 10, po czym wczoraj, przygotowując się do dzisiejszej dyskusji, zacząłem wypisywać sobie wątki, tematy, problemy i sobie myślę, nie, no to ludzie, to jest 9, nie? Ty też chyba dałeś 9.
Ja też dałem 9 w pierwszym odruchu. Zastanawiałem się, czy nie dać 10. Może dojrzeję do tej decyzji jeszcze, ale no to jest dzieło sztuki.
Słuchajcie, dwie dziewiątki, lepszego polecenia nie dostaniecie, więc to po prostu zapraszamy, zachęcamy do oglądania Kolei Podziemnej. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku Serial Killers. Radosław Czyż, Jakub Popielecki.
Dzięki.
Do zobaczenia.